No to jakby już.
Kochani, najdrożsi, cudowni, wspaniali ludzie. Z całego serca Wam dziękuję. Moje serce jest tak pojemne i tak wielkie, bo ja przeważnie zaczynam od tego mojego serca. <laughs> Dziękuję Wam, kochani. Właśnie widzicie, bez wychodzenia z domu można zamówić, no my zamawiamy na Zooplusie, tu nie jest reklama ani nic takiego, po prostu najprościej. Jedzenie dla zwierząt, akurat nie mamy tutaj dla psów, bardzo się cieszę, kozik w szczególności, baby i wszystkie inne, które już tu czatują. To wszystko znajdowało się w tym kartonie. Ponieważ nie było kartki od kogo, to ja po prostu mówię dziękuję z całego serca. Bardzo się cieszę, bo jedzenie jest podstawą, podstawą życia. I kochani, ostatnio przyszły też 4 worki wysłodków buraczanych. Też nie wiem od kogo, ale dziękuję z całego serca. Wysłodki już się dawno moczą, konie dostają je jako dodatek do paszy. Jak cudownie, że jesteście, jak cudownie, że pomagacie, bo słuchajcie, Tara opiera się zawsze na wolontariacie. Dużo ludzi tu zawsze było, pomagało. Teraz jesteśmy sami, jest nas bardzo mało i prawdę mówiąc jesteśmy ledwo żywi. I ta pomoc w formie jedzenia, które tutaj przyjeżdża do nas, to jest taka bajka, bajka tego życia. Z całego serca dziękuję Wam wszystkim.